No witam. Najlepsze rezultaty daje mi pomaganie drugiemu człowiekowi i wysiłek fizyczny swój. Chociaż teraz pół godziny ćwiczyłem i powiem wam, że spać mi się chce, także to różnie nieraz działa. Ale odstawiłem znowu leki przeciwbólowe i troszeczkę jestem taki wycięty. Drugi temat. No i co to jest, że nie mogę zapamiętać takiego tematu? Nie mogę, no. Ale powiem, jak się czuję. No, nic mi się od rana nie chciało robić. Nic kompletnie. Ale się zebrałem, poszedłem na rehabilitację, poćwiczyłem. No i teraz Turecka nie ma w górze, to chyba pójdę gdzieś trochę zdrzemnę, no bo ziewam jak nie wiem. Ja jestem wdzięczny, że jednak nie piję, nie palę, nie klnę, nie kłamię, nie kradnę i że trzymam dietę. No nieraz zdarza mi się, że poluzuję, ale to przez te lody wszystko, no. I te lody mówię, jak to można w zimę, w lecie lodów nie jeść? <laughs> Można. No. Także kochani, ściskam was. Może jeszcze odpowiem na to drugie pytanie. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczyska w realu. Cześć.